Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w czytaniu na czerwiec. Lecimy kochani, lecimy, już jestem. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, żeby obserwować mnie na Instagramie dlis siedem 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 i co? Umawiać się na prywatne czytania ze mną. Zapraszam do kontaktu, kontakt znajdziecie poniżej. Kochani, z ważnych informacji, jeżeli jesteście w Londynie, jeżeli jesteście w okolicach Londynu, drugiego lipca Satanic Flea Market, ja tam będę jako wróżka. Można się ze mną zobaczyć, można mnie zapoznać, poznać w sensie i można co? Umówić się na czytanie twarzą w twarz, także bardzo serdecznie Was na to wydarzenie zapraszam. Także tak, lecimy teraz kochani i zaczniemy sobie od baranków. Od baranków na czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym one będą rezonować. Jeśli z Wami nie rezonują, znaczy, że zapraszam Was za miesiąc. Po prostu baran, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Baran, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Baran, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I lecimy, kochani, i sprawdzamy, co tam słychać i co się wydarza. Baran, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Baran, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Kochani, ja mam dzisiaj wolny. <laughs> Się bardzo cieszę, dlatego dzisiaj nagrywam. Lecimy. Baran, czerwiec. Empress, cesarzowa, proszę bardzo. I król buław. Jesteście w swojej energii. Fantastycznie, barany. Single, no singli się trochę coś tam dzieje. Osoby w związkach. Sakramenty, mówienie sobie tak, ale jest też jakaś mała śmierć w tarocie. Zaraz zobaczymy, o co chodzi. Praca, finanse. Pięknie i niepiękne. Mag przy wieży. Mag przy wieży. Macie bardzo dużo wielkich ar- arkan, drogie barany. Co to znaczy? To znaczy, że ten miesiąc jest dla Was bardzo ważnym miesiącem, pełnym zmian. Karty też pokazują, macie tak, demona w rozkładzie, tak ogólnie patrzę, cesarzową, arcykapłankę, maga. Bardzo dobry miesiąc na wszelkiego rodzaju zmiany. Macie też justice, czyli sprawiedliwość, podsumowanie. Coś będziecie sobie, drogie barany, podsumowywać, coś będziecie podsumowywały. To będzie dotyczyło Waszych relacji, relacji partnerskich, uczuciowych, ale też relacji z ludźmi. Ktoś dokona sobie w czerwcu takie podsumowanie i mam takie wrażenie, że część osób, nie wiem dlaczego, ale jest tutaj tak pokazane, jakby wstawi, wstawi się za rodziną, pójdzie w obronę tej rodziny. Coś takiego tutaj wygląda, czy w obronę przyjaciół. Karty generalnie pokazują, że to będzie miesiąc udany, bardzo udany. Macie cesarzową, no i macie króla buław. Król buław to wasza energia, ognia, dużo działania, dużo spełnionych marzeń, ale też takie ugruntowanie, ustabilizowanie swojej pozycji. Czy to w firmie, czy to jak kobiety chciałyby zajść w ciążę, to, to się to nagle udaje. Tego typu rzeczy będą się właśnie w czerwcu działy. Dużo też y, celebracji, spotkań towarzyskich w rodzinie, momentów do celebrowania i cieszenia się. Zdecydowanie czerwiec to ten czas, drogie barany, właśnie dla Was. Natomiast jeszcze, jeśli chodzi o sprawiedliwość, no tak jak mówię, sprawiedliwość Wam wchodzi w czas podsumowań. Czas podsumowań, ale tutaj bardzo um, to dotyczy Waszych relacji bliskich, ale też partnerskich, związkowych. Czyli tak jak Wy, drogie barany, będziecie rozliczać kogoś z tego, co ktoś dla Was zrobił, ale tak samo Wy będziecie rozliczani w tych różnych związkach partnerskich, uczuciowych, przyjacielskich. No i efekty mogą okazać się tutaj różne, natomiast widzę, że na pozytyw mamy cesarzową, no a cesarzowa, jak wiecie, to esencja po prostu bycia w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, po prostu na stanowisku, na pozycji, w jakiejkolwiek sprawie, stąpo, stąpa, stąp, no tak, twardo stąpającej po, że tak powiem, na nogach. Po prostu tak. I dużo kobiet, kobiecej energii przy Was, ale też, e, tak jak mówiłam, szansa, jeżeli ktoś się stara o dziecko, zajście w ciążę, bardzo dobre karty na to w tym miesiącu, drogie barany. Teraz tak, jeśli chodzi o single. No i drogie single, co tutaj się dzieje? Macie dziesiątkę buław i macie demona. Jeśli nie chcecie jakichś dzieci, a macie właśnie romans, uwaga, tutaj znowu mam podpowiedź dziecko, niechciane ciąże, niechciane dzieci, dosłownie u singli tak to wygląda, więc uwaga barany, natomiast skupmy się na związkach. No, barany są przeciążone, obciążone jakąś energią, jest jakiś demon tutaj, dużo jakichś spotkań, może być dużo romansów, jakieś toksyczne relacje, które w ogóle Wam nie służą i nie prowadzą do związku, do stabilnej relacji. To należałoby tak naprawdę barana zapytać, co on chce, bo warto by było się zastanowić, że jeżeli rzeczywiście stabilny, fajny związek, no to ta osoba, z którą idziecie na te seksy, powiedzmy, czy na co tam się umawiacie, to nie jest osoba, z którą będzie po prostu związek. Tak to wygląda w kartach. Uwaga też na wszelkiego rodzaju nielojalności, lojalności, na przykład z osobami, które randkujecie, może mają kogoś i to wyjdzie na jaw i wy będziecie, drogie barany, miały, mieli nieprzyjemną sytuację. E, także tak, single, no mają... E, co tutaj dużo mówić? Macie dużo pole do popisu, jeśli chodzi o przyciągnięcie osób takich pod względem atrakcyjności fizycznej, natomiast żeby stworzyć związek, to ja w tym miesiącu, w miesiącu czerwcu takich kart nie widzę. Mam za to demona, czyli dużo namiętności, dużo spotkań, ale nie ma tutaj osób, które, no, źle powiem, no ale które by tam e, pasowały do waszej wizji związku partnerskiego. Mam wrażenie, że barany są przeciążone właśnie tymi osobami wokół was, tym ciągłym poszukiwaniem, tym bycie samotnym, a z drugiej strony ci ludzie w ogóle nie spełniają waszych oczekiwań. Może warto, drogie barany, po prostu na razie odpocząć i z nikim się nie spotykać ten miesiąc. Po prostu przeoddychać, wyczyścić tę energię i dopiero później Za miesiąc zobaczyć, jak to się dla Was rozłoży. Teraz tak, jeśli chodzi o nasze drogie barany w związkach, no i tu mamy piękne karty, w ogóle cesarz, cesarzowa, arcykapłanka. Tak jak mówiłam, jakieś połączenia duchowe, wyznawanie sobie tak, sakramenty, wychodzenie za mąż, oświadczyny, tego typu rzeczy się dzieją. Natomiast barany w związkach jeszcze poza tym, że jest dużo miłości, dużo mówienia sobie tak, przechodzenie na kolejne etapy, połączenia duchowe, podświadomie barany czują, że coś jest nie do końca tak. Mamy czwórkę mieczy, to jest mała śmierć w tarocie. Przy arcykapłance ja to często ma, em, interpretowałam to tak, jakby w przeszłości jakaś osoba nabroiła w związku, my jej wybaczyliśmy i teraz dzieje się super fajnie, ale barany to nadal trzymają z tyłu głowy. Na przykład, e, więc coś takiego się tutaj dzieje, to wyjdzie na, na pole, w takim sensie barany to, to, co się tam w waszej głowie dzieje, bo to widzę, że to od was idzie, to będziecie miały, mieli szansę porozmawiania z tym z partnerem, ale tak naprawdę są wasze obawy i lęki tylko w głowie. Tylko w głowie, czyli realnie nic takiego poważnego się nie dzieje, bo tak jak mówię, partner, partnerka są z wami bardzo zainteresowani, chcą iść dalej i karty tutaj pokazują właśnie cesarza, arcykapłankę, połączenie duch, także, dusz, także w związku naprawdę dzieje się super, drogie barany. I teraz tak, praca i finanse. Z jednej strony to, to powiedziałabym tak, mamy wieżę, czyli wchodzi coś niespodziewanego na płaszczyzn-, na płaszczyznę pracy i finanse dla Was, e, drogie barany, czyli albo tracicie pracę, e, oczywiście to najgorsza wizja, ale powiedzmy, albo tracicie e, pracę, albo coś Wam się jakiś projekt nie powiedzie, macie ósemkę kielichów, macie wieżę, czyli coś musicie po prostu automatycznie, automatycznie e, zmienić, bo wieża jak wchodzi, to nam rozwala. Ona automatycznie nam rozwala wszystko. Natomiast to, co karty pokazują, zaraz później macie maga. A mag to, jak wiemy, karta stwórcy, kreatora. To, co pomyślicie, to, so, to, co sobie zażyczycie, to się właśnie wydarzy. I teraz tak, drogie barany, to, co mogę Wam powiedzieć, to nawet jeżeli zadzieje się jakaś y, sytuacja bardzo nieprzewidywalna na płaszczyźnie właśnie finansów, pracy czy tam zakupu domu, to Wy z tego wyjdziecie i sobie poradzicie. Macie maga. Mam takie wrażenie, że wręcz niektóre osoby, mm, ta wieża, czyli ta jakaś sytuacja nagła, niespodziewana, doprowadzi do tego, że barany zupełnie zmienią, czy to swoją profesję, czy zmienią w ogóle podejście, a może ja tego nie potrzebuję, nie potrzebowałam i wyjdzie Wam to na dużo, dużo lepiej i na wielki pozytyw, drogie barany. Także tak, dobra kochani, fajny miesiąc, podoba mi się, naprawdę mi się podoba, muszę się napić. Także cudowności, wspaniałości, drogie barany, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego i widzimy się w następnym miesiącu lub na czytaniach prywatnych albo na Satanic Flea Market drugiego lipca w Londynie. Lecimy dalej. Kogo mamy dalej? No mamy lwy. Lwy. Zobaczmy, co u tych lwów na czerwiec. Lew na czerwiec. No i co tam lwy? W czerwcu, kochani, piszcie mi, co tam u Was słychać, jak się czujecie.
I co tam, co tam? Lew, lew, lecimy. Lew, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Lew, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Lew, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zaraz zobaczymy, co dla tego lwa, albo co dla tych lwów się dzieje, zadziewa. Lew, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Lecimy, kochani, lecimy. Lew, czerwiec. Czerwiec. Co tam u naszych lwów kochanych? Co tam u naszych lwów kochanych? I lecimy. Lew, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Proszę bardzo. Nowa droga. Lwy są w nowej drodze. Zaraz sobie dopowiemy. Single. Co dla singli w miłości? Wieża. O nie. Dobra. E, osoby w związkach. Co do tych singli? Dobra. Praca, finanse i przekaz ogólny. Zakończenie. Mhm, zakończenie. Dobra, drogie lwy, powiem tak. No to jest dobry miesiąc dla Was. To trochę tak wygląda, jakbyście byli w procesie, były w procesie kończenia, wychodzili z jakiegoś tragicznego, w cudzysłowie, wydarzenia, czy to zakończenie związku, czy to utrata kogoś, czy to utrata jakiejś pozycji. I to się za Wami ciągnie i tu proszę, czerwiec, macie pokazaną nową drogę, ale uwaga, drogie lwy, karty pokazują, że sami sobie trochę blokujecie tą nową drogę, aby zacząć. To, karty pokazują, że coś jest niedokończone w czerwcu dla lwa. Coś jest niedokończone, abyście, drogie lwy, rzeczywiście mogły wejść na tą nową drogę, oddychać pełną piersią i już zostawić wszystko za sobą i iść z zupełnie nową wibracją. Jest nowa droga dla Was, możecie zacząć coś nowego, tutaj się niczego nie bać, bo to, co jest na nowej drodze, jest lepsze i, i fajniejsze dla Was i bardziej korzystnie. Natomiast Wy, drogie lwy, jeszcze coś blokujecie, tak jakby nie dajecie komuś, czemuś odejść do końca jakiejś sytuacji, która powinna już dawno się zakończyć. I przez to jest to przeciągane i przez to macie tą dziesiątkę mieczy, że ta dziesiątka mieczy jest przy Was i ona po prostu, no to tak, tak jak mówię, no jakby w pełni nie możecie iść w, nową, w nowe. W pełni nie możecie się pogodzić albo ze stratą czegoś, albo z zakończeniem czegoś i jakby chcecie być i tu, i tu, a tak się nie da. Jeżeli chcecie wejść w nową drogę, czas pokończyć wszystkie rzeczy, wszystkie i zakończyć tą dziesiątkę mieczy, no bo dziesiątka mieczy to wiemy, to taka ruina dla kogoś, klęska powiedzmy, strata. Natomiast czas już te, temu zakończyć i ja widzę, że lew to jest to w stanie zrobić w czerwcu, tylko musi się zdecydować na tą nową drogę. Musicie, drogie lwy, przestać się bać, to co było, było, już nie wróci i idziecie, idziecie w nowe, otwarte drzwi. Tak to wygląda w kartach. Nie wracać do przyszłości, do jakiegoś, naprawdę to nie jest dla Was korzystne, drogie lwy. I teraz tak, single.
No i dla singli co? Mogą być dużo, dużo romansów, namiętności, przelotnych spotkań, natomiast wchodzi Wam wieża. Drogie lwy, nie wiem dlaczego wchodzi Wam wieża, trochę mi się to tak kojarzy, jakby te romanse, te namiętności nie dawały Wam spełnienia. Po prostu. Jakby to wszystko nie dawało Wam spełnienia i chcielibyście, chciałybyście tą taką jedną konkretną osobę, albo bratnią duszę, albo poznać kogoś i już mieć z kimś związek, a tu cały czas spotykacie po prostu osoby bardzo atrakcyjnie fizyczne, sensualne, Wami zainteresowane, tak samo zainteresowani, ale to nie są osoby do związku, albo Wy nie czujecie gotowości do zawarcia związku. Karty pokazują, że jeszcze nie w tym miesiącu, natomiast wieża też wchodzi po to, żeby Wam coś zburzyć. Może zburzy Wam pewne poglądy lub pewne podejście do życia, jeśli chodzi o miłość, związki, o te namiętności, żeby w przyszłym miesiącu może lew zobaczył, że można inaczej i od przyszłego miesiąca wejść w nową energię i może wtedy poznacie też inne osoby z inną energią, którą przyciągniecie do stworzenia po prostu związku, jeśli tego chcecie, bo na razie lwy no balują, single balują, bawią się i bardzo dobrze, dużo namiętności się przydaje w życiu, ale uwaga, no wieża wchodzi i to tak jakby, tak jakby lew nie do końca był zadowolony z tych, no, no, no z sytuacji, w jakiej jest, tak bym powiedziała. Dobra, w związkach. No i co? Jest miłość, jest uczucia, ale jakaś kobieta, głównie to teraz może mówię do mężczyzn lub do kobiet, które mnie słuchają, jakaś cierpi. Jakaś kobieta cierpi w związku z lwem e, lub, lub na odwrót. Proszę odwracać sobie te znaki. I teraz tak, e, miłość jest, uczucie jest, natomiast karty pokazują, że lwom w związkach czegoś brakuje i przez to jest jakieś cierpienie partnerki, partnera. No głównie widzę tu kobietę, kobietę cierpiącą, kobietę, która, um, która nie dostaje tego, czego chce, jest za mało miłości dla niej, jest za mało um, starań ze, ze strony partnera, a partner, <clears throat> przepraszam, <clears throat> a partner po prostu albo tego nie czuje, albo ma też poczucie takiego niedostatku, chciałby więcej i tworzy się nam jakiś kłopot w relacji. Kłopot w relacji i ta relacja jest zbudowana na niedostatku. Na niedostatku uczuć, na niedostatku em, satysfakcji. I w-, ja nie widzę tu rozejścia, absolutnie nie widzę tu zakończenia i rozejścia, natomiast rzeczywiście ta miłość w tym miesiącu, to, to uczucie między wami będzie wymagało popracowania nad tym. I rzeczywiście mam takie poczucie, że lwy będą skupiały się na niedostatkach, na niedostatkach, a jakaś partnerka, kobieta albo jest raniona, albo po prostu nie ma siły już dłużej walczyć. Coś takiego tutaj w kartach widzę na związkach miłości. I teraz tak, praca, finanse.
Koło fortuny, przepięknie, czyli co? No znowu, koło fortuny nowości Wam wchodzą. Trzeba te nowości, drogie lwy, przyjąć i wejść pełną piersią, nie bać się tej nowej drogi i nawet jeżeli będzie się to wiązało z wyjazdem, nawet jeżeli się to będzie wiązało po prostu ze zmianą branży, czy ze zmianą domu, czy, czy trzeba będzie sprzedać dom, robić to. Macie los, macie umiarkowanie, macie koło fortuny i po prostu zmiany, zmiany, zmiany na arenie finansów i pracy i raczej jest to na korzyść, także bardzo fajne wiadomości. Dobrze, drogie lwy, wszystkiego dobrego, cudowności, wspaniałości. Widzimy się w przyszłym miesiącu albo na czytaniach prywatnych, albo w Londynie, albo na moim Instagramie. Także tak, cudowności, wspaniałości i co, lecimy? Lew był, to teraz strzelec. Bardzo proszę o prowadzenie dla strzelców. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym będą rezonować. Jeśli z Wami nie rezonują, to zapraszam Was następnym razem. I teraz tak, strzelec. Strzelec, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Strzelec, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Bardzo proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Bardzo proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Bardzo proszę o prowadzenie z intencją dla osób słuchających mnie. Bardzo proszę o prowadzenie z intencją dla osób, dla osób słuchających mnie. Strzelec, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Strzelec, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I lecimy. Lecimy, lecimy, kochani. Piszcie, co tam u Was słychać, jak się czujecie. No i w czwórce są strzelce, bardzo ładnie, single. No ho, ho, single, nie takie <laughs> single. Dobra, związki. No jest miłość, są uczucia, ale są jakieś wahania. Dobrze, i teraz tak, praca, finanse. Uff, bardzo dobrze, strzelce, co wy tutaj? No i przekaz ogólny. Dobra, drogie strzelce, w przekazie ogólnym powiem tak, będzie bardzo dobry miesiąc, powiedziałabym stabilny, pełnym, pełen harmonii, bez większych zmian, bez większych jakichś takich um, trudności, tak bym to powiedziała. Co prawda jest tutaj pokazane, że coś się będzie działo, jakaś strata, poczucie straty na gdzieś w relacjach rodzinnych, tak jakby ktoś odszedł, coś z rodziną, ktoś odchodzi, jakaś żałoba, strata, ale generalnie, drogie strzelce, miesiąc macie dobry, pełen harmonii, jeśli możecie mieć urlop, to wyjedźcie, medytujcie, wszystko się zgadza, wszystko idzie swoim torem, wszystko jest pe- w pełni balansu. Tak to, kochani moi drodzy, wygląda, także naprawdę mm, to jest dobry, fajny miesiąc na w ogóle zaczęcie też na wprowadzanie nowych planów, na robienie sobie właśnie jakiejś mapy, no tak się mówi, mapy marzeń, ale na, na budowaniu i, i pisaniu na papier, przelewanie na papier to, co chcecie osiągnąć, bo macie po prostu czwórkę, w czwórkach planujemy, w czwórkach inwestujemy, w czwórkach po prostu się uziemiamy. Także proszę bardzo, drogie strzelce, weźcie to pod uwagę i naprawdę fajny miesiąc. Jedyne, co właśnie mówię, mm, martwi mnie trochę, znaczy martwi, no, no to, to jest życie, ale coś, ktoś jakby miał ktoś odejść, czy ktoś odszedł, jakaś żałoba, strata, ból po kimś bliskim, coś takiego się tutaj w czerwcu pokazuje. Teraz tak, strzelce, single, poranione serducho, za kimś rozpaczają, ktoś rozczarował, ktoś oszukał, ktoś zdradził, ciężko zaufać, a tu proszę, wchodzi Wam cesarzowa. Wchodzi Wam cesarzowa. Co prawda mam takie poczucie, że strzelce, single, nie bierzcie powracacza, nie bierzcie kogoś, kto Wam będzie mydlił oczy, że się zmienił, bla, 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 a zranił strasznie, oszukał strasznie, a przychodzi Wam i, i, i po prostu chce wrócić. Nie brać tego singla, no po prostu jak bardzo nie cierpicie, jak trudno jest Wam nie przyjmować osoby powracającej, która coś zrobiła, bo znowu będzie poranione serducho. Po prostu. E, tak mi się to pokazuje, także single jak najbardziej jesteście gotowi, gotowe, żeby stworzyć nową relację, skupić się na poznawaniu nowych osób, zwłaszcza że macie cesarzową, więc te nowe osoby naprawdę będą, ale jeśli ktoś z przeszłości się pojawia, nie brać tego, no nie brać tego, po prostu, no dobra, zrobicie jak chcecie, tak? Ale karty pokazują rozczarowanie ponowne i to takie poważne, także tak, zastanowić się sto razy. Jeśli chodzi o związki, bardzo ładnie, as kielichów, paź mieczy, w ogóle bardzo ładnie, lotność uczuć, taka świeża miłość, nastolatkowa miłość, odświeżenie tych uczuć, bardzo piękne karty. To, co tylko mi się pokazuje, to ktoś w związku jest zmęczony, ale problemami, nie wiem, natury osobistej czy natury rodzinnej i przerzuca te problemy na związek. Nie chce tego robić, ale mimo wszystko one oddziałowują na, na związek, relacje. No, no trudno, żeby jak ktoś jest nieszczęśliwy w życiu, to żeby był zupełnie szczęśliwy w miłości. Gdzieś tam partnerzy stanowią nasze wsparcie, przynajmniej tak powinno być. Więc widzę, że tego typu rzeczy będą się działy w związkach, wręcz osoby z osobami starszymi, może z rodziny, doradcy. Jak tu zrobić, żeby pomóc jakiejś młodej osobie w rodzinie? Natomiast w związkach ogólnie dzieje się dobrze, dzieje się fajnie, jest miłość, jest uczucie, jest paść, także nie widzę tutaj nic poważniejszego i po prostu pielęgnować tą miłość i spędzać jak najwięcej razem wspólnego czasu. No i strzelce, <laughs> jeśli chodzi o finanse, Proszę bardzo, wybór. Macie wybór cesarzową, nie, przepraszam, cesarza, no i królową denarów. Po prostu tak, jakby te finanse aż krzyczały do Was, musicie zacząć coś robić, zmieniać, bo macie pole do popisu, strzelce, jesteście królową denarów. Jak wiemy, królowa denarów to kobieta, która po prostu przyciąga pieniądze i cesarza, który po prostu wie, zna swoją pozycję. Nie wiem, niektóry, co niektórych czeka awans, co niektórych zmiana czeka, yy, czeka zmiana pozycji, co niektórych, drogie strzelce, czeka podjęcie wyboru dotyczące założenia czegoś nowego, pójścia w zupełnie innym kierunku, ale co przyniesie bardzo duże korzyści, typowo materialne, bo mamy ziemską, bykową energię, więc jak najbardziej, moi drodzy, skupiać się na tym, zmieniać, jeżeli Wam przyjdzie jakaś zmiana, nie bać się zmiany, zmienić to i po prostu wejść w nową rolę. Także tak, cudowności, wspaniałości, wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym miesiącu. Buziaczki, pa pa!